Witam Cię serdecznie, z tej strony Anita z Odkryj siebie z EFT. Jestem certyfikowanym trenerem technik wolności emocjonalnej EFT oraz technik Cellular EFT, czyli pracy z pamięcią komórkową. Zapraszam Cię dzisiaj serdecznie do wspólnej rundy Brakuje mi cierpliwości. Pomyśl sobie najpierw, w jakim aspekcie Twojego życia, w jakich sytuacjach, przy jakich ludziach brakuje Ci najbardziej cierpliwości. Poczuj, jak się z tym czujesz, jak tego doświadczasz, kiedy to się pojawia. Weź sobie głęboki wdech i wydech. I przejdziemy sobie teraz na punkt karate. Jest to punkt z boku ręki. Weź sobie jeszcze jeden głęboki wdech i głęboki wydech. Osadź się w swoim ciele, poczuj, że w nim jesteś. Punkt karate. Mimo że nie mam cierpliwości, wszystko w moim życiu musi być na tu i teraz. Wszystko musi być idealne. Nienawidzę na cokolwiek i kogokolwiek czekać. Lubię widzieć rezultaty od razu. Często brakuje mi cierpliwości w danych sytuacjach i do konkretnych ludzi. Łatwo wyprowadzić mnie z równowagi. Jestem wtedy niespokojna, niespokojny. Czuję, jak coś rozrywa mnie od środka. Chciałabym, chciałbym poczuć spokój, nauczyć się cierpliwości, bycia opanowanym, opanowaną w każdej sytuacji i przy każdej osobie.
Ale to się jeszcze nie dzieje. To akceptuję to, że tak jest i akceptuję wszystkie swoje emocje. Mimo że niecierpliwość generuje we mnie złość, frustrację, dyskomfort, lęk. Zalewają mnie wtedy przeróżne emocje i nie potrafię nad tym zapanować. Czuję, jak tracę kontrolę nad sobą. Czuję, jak moja cierpliwość się kończy. Nie mam jej już nawet do samego siebie. Wszystko mnie wtedy drażni, czuję niezadowolenie. To uwalniam te wszystkie trudne emocje i otwieram się na więcej cierpliwości. Mimo że bardzo chciałbym, chciałabym wyrobić w sobie nawyk cierpliwości. Przecież wiem, że to w przyszłości zaowocuje lepszym samopoczuciem, większym spokojem, ale tak trudno być cierpliwym i spokojnym, bo ja nie cierpię czekać na zmiany i rezultaty. To akceptuję siebie i otwieram się na rozwiązanie tego problemu. Brew. Nie mam cierpliwości do pewnych sytuacji i do pewnych ludzi. Bok oka. Nie cierpię, kiedy dzieje się coś, czego nie przewidziałam, nie przewidziałem. Pod okiem. Nie lubię, jak ktoś robi coś wbrew mnie. Pod nosem. I lubię, jak wszystko jest na tu i teraz. Broda. Wtedy wszystko musi być tak, jak ja chcę.
Obojczyk. Perfekcyjne i idealne, bo inaczej czuję się niespokojna, niespokojny. Pod pachą i czuję wtedy jakieś rozchwianie wewnątrz siebie. Głowa. Wzbiera we mnie wtedy frustracja, gniew i złość. Brew. I nie cierpię, jak ktoś mi się sprzeciwia. Bok oka. Tracę wtedy bardzo szybko cierpliwość. Pod okiem. I ta niecierpliwość generuje we mnie jeszcze większą złość. Pod nosem. Wtedy atakuję. Broda, bo zalewają mnie bardzo nieprzyjemne emocje. Obojczyk, kiedy nie radzę sobie z jakąś sytuacją czy osobą. Pod pachą czuję frustrację, lęk i dyskomfort. Głowa. I moja cierpliwość bardzo szybko się kończy. Brew. I wtedy wszystko mnie drażni. Bok oka. Wściekam się na siebie i na innych. Pod okiem. I to wszystko jest takie zniechęcające. Pod nosem pojawia się poczucie winy, wstyd. Broda. Ten brak cierpliwości. Obojczyk. Nieumiejętność pozostania spokojnym. Pod pachą. W sytuacji, kiedy ktoś robi coś inaczej niż ja bym chciała, chciał. Głowa. I od razu się wtedy wściekam, tracę cierpliwość. Brew. Nie potrafię się wtedy wyciszyć i uspokoić. Bok oka. Bardzo szybko przekraczam granicę. Pod okiem. Aż rozrywa mnie od środka. Pod nosem. Nie potrafię wtedy cierpliwie i spokojnie. Broda. Wytłumaczyć, o co tak naprawdę mi chodzi.
Obojczyk. Wtedy czuję się, jakbym była na polu walki. Jakbym był na polu walki. Pod pachą, jakby od tego zależało moje życie. Głowa. A wtedy nie ma miejsca na cierpliwość i spokój. Brew. A co jeśli nawet w trudnych sytuacjach? Bok oka. Kiedy ktoś robi coś inaczej niż ja chcę. Pod okiem. Co jeśli nawet wtedy potrafię być cierpliwa, cierpliwy? Pod nosem. Zachować w sobie opanowanie i spokój. Broda. Co jeśli warto naprawdę poczekać? Obojczyk. I nie wybuchać od razu. Pod pachą. Wziąć głęboki wdech i odpowiedzialność za siebie. Głowa. Odpowiedzialność za swoje emocje i reakcje. Brew. Otwieram się na zmianę w moim zachowaniu. Bok oka. Otwieram się na pozytywną zmianę w moim podejściu. Pod okiem. Nawet jeżeli coś jest dla mnie ważne. Pod nosem. Zachowuję w każdej sytuacji cierpliwość. Broda. Nie przyspieszam niczego, nie wściekam się, nie denerwuję. Obojczyk. Każdego dnia staję się w tym spokoju coraz lepsza, lepszy. Pod pachą. Dobre i trwałe rzeczy buduję cierpliwie. Głowa. Bo buduje się i tworzy zawsze stopniowo. Otwieram się na ogrom cierpliwości. I wiem, że są rzeczy, sytuacje i ludzie, na których naprawdę warto poczekać.
Głęboki wdech i wydech. Sprawdź, jak czujesz się po rundzie. Sprawdź, jakie pojawiły się odczucia w ciele, jakie pojawiły się emocje. Jeżeli masz taką możliwość, dodatkowo warto zapisać to sobie na jakiejś kartce i przepracować technikami wolności emocjonalnej, aby do końca oczyścić wszystkie nieprzyjemne emocje, których w tym temacie doświadczasz. Dziękuję Ci za tą rundę i zachęcam Cię również do subskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziesz wiele ciekawych rundek EFT, które pomogą Ci przepracować wiele problemów, dolegliwości, bądź rzeczy, które sprawiają Ci jakąś trudność, nie są przyjemne, emocje, które Cię zalewają. Więc nie zapomnij, jeśli podobał Ci się ten materiał, ta rundka, daj łapkę do góry, polub mój kanał i słyszymy się już niedługo. Życzę Ci cudownego dnia.